Słuchajcie, z racji tego, że jakoś 20 albo 21, nie pamiętam dokładnie, będzie rocznica, jak już rok mieszkam w nowym miejscu, to <laughs> będziemy świętować. I z racji tego, że ja, czekajcie, nie piję alkoholu, to sobie kupiłam piccolo <laughs> dla dzieci wiśniowy. Także można bez alkoholu świętować, można. No, mamusia pewnie wino sobie jakieś kupi, bo już kupiła. Ja w każdym razie będę sączyć piccolo. <laughs> No, także ciekawie. Dobra, to życzę Wam miłego wieczorku. Ja się wybrałam właśnie teraz na spacer, trochę się przewietrzyć, na drobne zakupy. I znalazłam też wegański krem orzechowy, także super, bo szukałam go już ho, ho, ho. Dobra, to tyle, trzymajcie się, hej.